W jakim kraju leży miasto Dubaj?
Habibi, come to Dubai.
Igor.
Zjednoczone Emiraty Arabskie.
Dobrze.
Za szybki.
Jaka rzeka przepływa przez Londyn? Patryk.
O! Ale walnę gafę.
Ja nie pamiętam.
Ale walnę gafę. Tamiza.
Dobrze.
<laughs>
Nice.
Lol.
Ja się boję takich obvious pytań, bo wychodzę na kretyna.
Ja, ja nie pamiętałem, to nawet nie próbowałem.
W jakim kraju znajduje się góra Kilimandżaro? Patryk.
Yy, Nepal.
Tanzania. Kto był przywódcą rewolucji bolszewickiej? Patryk.
Rafał pierwszy bolszewik.
Lenin.
Dobra, pij. Na zdrowie.
Na zdrowie.